A co ja tutaj wyrabiam? Cześć, siemanko, z tej strony Pathix, witam was. Właśnie, gdzie ja was witam? Toż to nowe granie, nowy serwer, zupełnie inny niż inne. Tak, jesteśmy na serwerze BESTMINE.PL. Tak, tutaj jestem nowy na serwerku, gram na nim od dzisiaj praktycznie, no. I tak. Co to robi? Wow, magia! Tu jakieś skrzynki? Nie. Tryby. Więc tak. Jakie tu mamy tryby? Tryb, z którego pewnie będzie seryjka. Survival z gildiami, tak. RPG? Jakaś nowość, może się pogra. Jakaś niespodzianka jeszcze będzie? Tak, mamy tryb Skyblock. To, co jest ważne. Mamy tryb Chest PvP. Mamy tryb Skyblock Hard, czy raczej będziemy mieli. Dobra. Tryb Skyblock. Wyrusz w przygodę na latającej wyspie Przerwaj? Przetrwaj chyba powinno być. Przetrwaj, rozbudowując ją i wykonując zadania, walcz o topki, zarabiaj miliony. Skyblock High Economy. Chest PvP. Pokonuj wrogów, zdobywaj topki. Szukaj skrzynek na mapie i ulepszaj ekwipunek i zdobywaj coraz większy poziom. Survival. Zakładaj gildię, zabijaj wrogów, czym się wyróżniamy. Sklep za monety czasu, sklep za wykopane itemy, innowacyjny bank, incognito, zrzuty itemów na mapie, mnóstwo craftingów i wiele więcej, sprawdź. Dobra. No i Skyblock Hard. Najtrudniejszy Skyblock w Polsce. Czym się wyróżnia? Black Fly, skrzynek, ułatwień, śmierć po spadku z wyspy, najbardziej rozbudowany system wysp, panel zarządzania permisjami, określony procent na crafting diamentów, trudna ekonomia na lata rozgrywki i wiele więcej, sprawdź się. Dobra. Więc tak. Więc od czego by tu zacząć? Cyk, cyk.
Gdzie ja jestem? Ja jestem na swojej wyspie. Łocie Florian, dobra. Chowaj mi to na razie. Go spawn. Tak, ja już tu gram chwilę, już troszkę wyspę mam zrobioną. Już mam poziomik wyspy 29, jak widzicie. Dobra, mamy enchant na spawnie, na skyblocku, tak? Jest enchant, tu jakieś NPC-ty, tak. Dobra, teraz tak. Lecimy pokrótce, pokazujemy spawn. Skrzynki. Co my tu mamy? A tu mamy różne topki, administracji i inne takie, to tam nie będziemy się na razie zagłębiać, myślę. Dobra, na szybko. Więcej skrzynek? Nie, tu jakieś zestawy, rangi, inne różne duperele. Aukcje, warpy, minionki, zestawy, rangi, item shop i połączenie spawnerów. Tak. PvP w netherze jest włączone, tam mamy nether. Dobra, tu mam jakieś craftingi, widzę. Co to jest? Jakiś czarodziejski, magiczny hopper i stołniarka. Super. Dobra, lecimy dalej patrzeć. Skrzynki, skrzynki. Jeszcze gdzieś były jakieś skrzynki, z tego co wiem, jakieś skrzynki. Nie tutaj, skrzynki są tutaj, tak? Lucky, spawners, ale nie, jeszcze jedna opcja skrzynków gdzieś była. Może tak zrobimy, będzie szybciej. O, tu mamy skrzynki. Skrzynka Air, Earth, Fire, Energy i Dropper. Patrzymy, co jest w skrzynkach, czy nie patrzymy? 5 minut filmu w sumie. Możemy odpuścić. Będziecie... Skrzynka rank, tak? Będziecie chcieli, to sobie sami sprawdzicie. Hech. Niby reklama, ale no... Zachęcenie do grania. Dobra. Wróćmy do lobby na chwilę. No i co? Pokazałem tryb Skyblock. Tryb Survival pokażę, jak będę rozpoczynał seryjkę. Dobra. Z innych trybów seryjki.
Myślę, że będą... O! 29 kwietnia wystartowała w moje urodziny, hech. Zobaczymy. What the fuck? Się palę. Ale jak to? Wlazłem w ogień, płonę. Mam nadzieję, że nie zginę. Będzie śmiesznie. Trochę. O, palę się. Palę się. Dobra, nieważne, już się nie palę. Także ten. Co to tam jest w ogóle? O, właściciel, raperka, właścicielka, tak? Tutaj mamy Global Kid Mod? Czym się różni zwykły od Global? Terezik Global Mod? Dylanek Mod. Otwieralny? Nie otwieralny. Superowo. Piątek o 17 event, tak? No ja na 17 tego raczej nie wrzucę. To będzie zategowane. Dobra, nieważne. Wydaje mi się, że time to end. Także co, ludziska, dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach, subach, komentarzach, zaglądajcie na Facebook, na Instagram i wbijajcie na serwer BESTMINE.PL. Best server on Polska. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć!